Seven, six, five, four.
Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Łodzi na torze R C Sport Planeta. E, odbywają się dzisiaj u nas tutaj zawody modeli zdalnie sterowanych. E, mamy bardzo dużą frekwencję. Myślę, że e, jest dużo emocji przede wszystkim. Są awarie, tor jest niby prosty, ale jest też e, wymagający techniczny. No i co, gdybyście chcieli kiedyś nas odwiedzić, piszcie do nas na R C Sport Planeta, jesteśmy na Facebooku lub dzwońcie po prostu, jest numer też podany, zachęcamy do przyjazdu. No i co? Zapraszamy.
Cześć, Dąbrowski Artur, klasa Stock dwa W D. Layout jest bardzo fajny dla, dla amatorów, czyli tak jak ja, to super, bo jest łatwy i praktycznie każde dziecko i doświadczeni pojadą, mogą jechać na tym samym poziomie, bo no nie ma takich przeszkód, które by po prostu nas dyskwalifikowały.
Filip Pawłowski, klasa dwa W D Stock.
Według ciebie?
Bardzo, bardzo fajnie, tor bardzo techniczny, nie jest jakiś bardzo szybki, ciasne zakręty. No i małe różnice pomiędzy zawodnikami po czasach, tak? Jak już jak z kimś ścigać, to naprawdę jest ciężko.
A?
Piotr Stankiewicz, dwa W D Stock. Fajnie, fajna atmosfera jest. Jest dość fajna walka, mamy małe różnice na top cztery chyba. Ciekawie, ciekawie jest.
Witamy po kwalifikacjach z łódzkiego toru R C Sport Planeta. Biegi bardzo fajne, bardzo duża frekwencja, w trzydzieści osób w buggy dwa W D Stock, łącznie około trzydziestu dziewięciu kierowców z czterdziestoma bodajże ośmioma modelami. Layout toru przygotowaliśmy pod zawodników, którzy pierwszy raz u nas na zawodach wystąpili. Jest dosyć prosty, jest mało sekwencji, hopa hopa, są po prostu pojedyncze hopki i zakręty. Zapraszamy na kolejne zawody, możecie też przyjechać do nas w tygodniu, prosimy o kontakt na Facebooku z Tomkiem Chrzanowskim, ze mną, Darmil bądź z Patrykiem i właściwie każdy model może u nas jeździć. Zapraszamy.
siedemdziesiąt dwa. Tak. siedemdziesiąt osiem. No.
czternaście dziewięćset było najniżej, uwalone było tutaj.
Bąbel, nie śpij. Nie śpię.
Jestem Michał, jadę w short coursach i buggy stocku. Tor jest bardzo prosty, łatwo się go nauczyć. Short coursem się na nim przyjemnie jedzie. Aktualnie jestem pierwszy.
Dobra, słyszałem, że bardzo dobry czas short coursem.
Tak, podobne do bagusów. Jadę Losi S C T E. Bardzo fajnie.
Jestem Adam Krygier, startuję w grupie dwa W D Easy, grupa trzecia. Tor jest taki do wyćwiczenia, bo są nowe takie trudne przeszkody, ale tak jest bardzo całkiem dobrze. No jeszcze mam w teamie babcię, która serwisuje auta.
Świetnie, miłej zabawy.
Dziękuję.
Super. Bardzo fajnie.
Jak idzie? W jakiej klasie jeździcie?
Ja, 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 ja jadę w finale A. A ja chyba W dwa W D Stock.
No, ale w jakiej klasie? Wow.
A ja, ja jeżdżę też w dwa W D Stock.
I, ja, i które miejsce zajmujesz?
Mm. Na razie jestem w finale B.
Super. A ty, Max, jak idzie?
Ja chyba w finale C.
A w jakiej klasie?
Nie pamiętam.
Wiktor, nie dotknąłem cię, no nie?
Mam na imię Olek i startowałem w klasie dwa W D sto.
I które miejsce zająłeś w juniorach?
W juniorach zająłem drugie miejsce, a w generalce Stoka zająłem szesnaste.
Brawo. A jak byś zachęcił dzieci w swoim wieku, żeby spróbowały takiego hobby? Czy to jest trudne, czy łatwe?
No, według mnie łatwe.
Od czego trzeba zacząć?
No, najlepiej przyjść najpierw zobaczyć, ym, potem starać się, no, kupić model i zacząć jeździć, no.
Jestem Nikodem Honrykowski i startowałem w klasie dwa W D Stock i dwa W D Stock Junior.
I które miejsce zająłeś w juniorach?
Pierwsze, a e, w generalnej Stoka zająłem siódme w finale A.
A powiedz, ile masz lat?
Mam lat osiem.
I jak byś zachęcił dzieci w swoim wieku, żeby też takie hobby fajne uprawiały?
No, trzeba zobaczyć pierwsze zawody. Zapraszamy, trzeba przyjechać, spróbować. W Łodzi jesteśmy, zapraszamy.
Dziękuję.
Niełatwe, ale fajne.